Skromny grób Jerzego Połomskiego wygląda przed budową nagrobka. Jeszcze niedawno grób Jerzego Połomskiego tonął w kwiatach. Teraz mogiła została uprzątnięta i aż trudno się domyślić, że w tym miejscu spoczywa wielki gwiazdor. Informuje o tym niewielka tabliczka na skromnym drewnianym krzyżu. Nowy, elegancki nagrobek pojawi się dopiero za pół roku. Jerzy Połomski zmarł czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rok w wieku osiemdziesięciu dziewięciu lat. Pogrzeb artysty odbył się dwudziestego trzeciego listopada. Piosenkarz spoczął w Alei Zasłużonych na warszawskich Starych Powązkach razem ze swoją ukochaną siostrą Jadwigą, która zmarła w lipcu. Na pogrzebie, który organizowała menedżerka artysty Wioletta Lewandowska i Związek Artystów Scen Polskich, były tłumy przyjaciół i fanów. Uroczystość miała państwowy charakter. Pogrzeb Jerzego Połomskiego. Tłumy pożegnały legendarnego artystę, zdjęcie plus wideo. Dziś po ogromnych wieńcach nie ma już śladu, a pod krzyżem pali się tylko kilka zniczy. Piękny nagrobek pojawi się dopiero na wiosnę przyszłego roku. Teraz przygotowywany jest jego projekt. O całość dba Lewandowska, która w umowie dożywocia zobowiązała się do zrobienia grobu piosenkarzowi. Nam zdradziła, jak może wyglądać. Nie jest to łatwe, by postawić grób na Powązkach, musi być zgoda konserwatora zabytków. Miejsca jest naprawdę niewiele, a tuż obok po prawej stronie jest kapliczka zajmująca sporo przestrzeni. Ona nieco przytłacza i już nie można wystawić czegoś podobnego. Do końca grudnia ma być gotowy i zatwierdzony ostateczny projekt pomnika. Na grobie będzie element sztuki nowoczesnej. Jerzy nie bał się niczego, był otwarty na wszystko. Co piękne, mówiła nam menadżerka Połomskiego Wioletta Lewandowska. Instalacja będzie zrobiona z grubego szkła i w nim będzie wyrzeźbiony profil Jerzego Połomskiego. Zaznaczam, że może to nie być ostateczna wersja, ale wydaje mi się, że to szkło może pięknie zagrać na tle muru z cegieł. Natomiast ta dolna część będzie klasyczna. Wiem, że takie rozwiązanie by się Jerzemu spodobało. Ja też nie chciałam, żeby to był zwykły grób, chcę, żeby był niezwykły, tak jak Jerzy był niezwykły. Ten projekt to duża odpowiedzialność przed historią. Ten grób będzie tam już na zawsze. Na wieki, podkreśla menedżerka artysty w rozmowie z Faktem. Tego nie wiedzieliście o Jerzym Połomskim. Zostawiał pieniądze i znikał.